Cześć wszystkim. W ostatnim czasie Duch Święty przypomniał mi pewną sytuację krótko sprzed mojego nowego narodzenia. Chciałabym krótko o tym opowiedzieć i kilka słów skierować do osób, które są w Kościele katolickim. Ja też byłam osobą, która była bardzo gorliwą katoliczką. Przez ponad dwadzieścia pięć lat mojego życia uczęszczałam regularnie do kościoła, na msze święte, chodziłam regularnie do spowiedzi, do Komunii Świętej, dużo się modliłam. I krótko, i w ogóle, kiedy moja siostra, jako ta pierwsza osoba, która głosiła mi pełną Ewangelię, było to dla mnie bardzo trudne. Bardzo trudne. Jako osoba, która była bardzo zaangażowana w Kościele katolickim, było dla mnie trudne przyjąć to do wiadomości, że tak naprawdę droga, którą idę, to droga prosto do piekła. Że jeśli nie uwierzę w zastępczą ofiarę Jezusa Chrystusa, w Jego zmartwychwstanie, nie narodzę się z wody i z ducha, kiedy to nie uznam Jezusa jako Pana swojego życia, swojego Zbawiciela, to na nic moje dobre uczynki, to na nic moje starania, to na nic moje modlitwy, to na nic sakramenty. Chodzi o prostą wiarę w dzieło krzyża i zmartwychwstanie Jezusa. I to było dla mnie trudne. To było dla mnie bardzo trudne, aby uwierzyć, yy, uwierzyć to, w ogóle chwycić to wiarą. Yy, I pamiętam właśnie krótko przed Nowym Narodzeniem, kiedy stałam w kolejce do konfesjonału, usłyszałam głos. Głos wewnątrz mnie. Usłyszałam, że nie musisz tam iść. Ja umarłem za twoje grzechy. Bardzo mnie to poruszyło. W pierwszym momencie myśl, no, dziwiłam się, że ja jakiś głos usłyszałam. Nie potrafiłam tego mm, zrozumieć, że słyszę jakieś głosy, kto to do mnie powiedział. I mimo wszystko e, poszłam do spowiedzi. Nic szczególnego się nie wydarzyło, ale ciągle we mnie były te słowa. Ciągle we mnie były te słowa. Wiem, że to Duch Święty. Dziś wiem, że to Duch Święty, że On mnie przekonywał e, już e, od tego momentu, kiedy usłyszałam pełną Ewangelię, a nie przyjmowałam jej, ponieważ moje serce było skierowane zawsze na Boga, zawsze na Jezusa. Wiem, że to w ogóle odpowiedź Boża była, że to moje szukające serce w końcu spotkało się z prawdziwym Bogiem. I chcę Ci powiedzieć, że Wiem, że może jest ci trudno. Ja to doskonale rozumiem, ponieważ też było mi trudno. Też było mi trudno. I był taki moment, że kiedy jeszcze krótko przed moim nowym, nowym narodzeniem usiadłam w pokoju bez żadnych modlitw. W ogóle wiem, że wtedy wylałam swoje serce przed Bogiem i to też było z jednej strony takie trochę desperackie, ponieważ czułam ten ciężar, czułam ciężar tej prawdy, którą uwolniła do mnie moja siostra. I pamiętam, że zawołałam do niego tak: Jezus, jeżeli Ty jesteś taki, o jakim mówi mi moja siostra, nie taki, jakiego poznałam Cię w Kościele katolickim, to ja chcę Cię poznać. Chcę Cię poznać osobiście. I w bardzo krótkim czasie, po tym moim westchnieniu do Boga, przyszła odpowiedź. On mi odpowiedział. Miałam taką rozmowę, wiem, że to też było Boże zrządzenie. Miałam taką rozmowę z kobietą też nowonarodzoną, która ponownie powiedziała mi, ogłosiła mi pełną Ewangelię, która e, odpowiedziała na szereg moich pytań odnośnie sakramentów, odnośnie tego, w co dotychczas wierzyłam, w czym położyłam swoją wiarę i nadzieję. I zapytała mnie podczas tej rozmowy, czy chcę oddać życie Jezusowi. I tego dnia, to już prawie trzy lata, i tego dnia ja chwyciłam to wiarą, chwyciłam to sercem. W ogóle zrozumiałam, że nie ma dla mnie innego ratunku, jak tylko wiara w Jezusa Chrystusa, w Jego krzyż i zmartwychwstanie, że to jest właściwa droga do nieba. I powiedziałam do niej: tak, chcę. Ona dalej poprowadziła mnie w modlitwie, modliła się też o mnie, wypełnił mnie Święty Duch. I od tego dnia mam pewność, mam pewność, że idę do nieba. Mam realną, realne życie z Chrystusem. Wypełnił mnie Jego Święty Duch. I chcę Ci powiedzieć, że z tego miejsca, jako osoby, która wiele lat była w Kościele katolickim, chcę Ci powiedzieć, że abyś się nie bał, abyś się nie bał. I jeżeli porusza Cię to, co mówię, to chcę, abyś dzisiaj w szczerej takiej, w szczerej takiej modlitwie zawołał do Ducha Świętego, aby Cię przekonał, aby Cię przekonał.
Chcę, abyś wiedział, że Chrystus jest realny, że wystarczy Twoja prosta wiara w Jego zastępczą ofiarę za Twoje grzechy, za Twoje winy. Prosta wiara w zmartwychwstanie Jezusa w ciele, oddanie Mu panowania, ustanowienie Go swoim Panem i Zbawicielem. Ta prosta wiara i decyzja Twoja wystarczy. Wystarczy. Ja, kochani, mimo tego, że byłam gorliwa w dobrych uczynkach, w wypełnianiu różnych sakramentów, w wypełnianiu różnych rytuałów, miałam ciągle pustkę w sercu. Nic mi tym, tej pustki nie zapeł-, nie zapełniło wtedy. Ani spowiedzi, ani Eucharystia. Nic. Tą pustkę zapewnił wreszcie Jezus Chrystus. Jeżeli chcesz, to możesz skontaktować się ze mną. Możemy porozmawiać więcej. Mogę też poprowadzić Cię w modlitwie pojednania. Skontaktuj się ze mną, jeżeli realnie szukasz i pragniesz spotkania z, realnie z Jezusem Chrystusem. Chcę, aby te słowa w Tobie pracowały. Chcę, aby te słowa w Tobie pracowały. I nie bój się. Pamiętam, że tego dnia, kiedy narodziłam się na nowo, kiedy Duch Święty mnie wypełnił, dostałam ogromną siłę i ogromną moc. Wszelkie kajdany religii, które mi ciążyły, zostały zerwane. I miałam siłę, miałam moc, aby wyjść z Kościoła katolickiego. Nawet tego dnia zrobiłam taki gest, tego dniu Nowego Narodzenia, zrobiłam taki gest, że spakowałam wszystkie medaliki, spakowałam wszystkie różańce, które uzbierałam z różnych miejsc, książki, które miałam. Ja to wszystko spakowałam i wyrzuciłam do kosza. Teraz może cię to szokuje, ale kiedy Duch Święty mnie przekonał, że nie w systemie religii jest moje zbawienie, że religia mnie oszukała, to było we mnie takie wkurzenie na to, że diabeł mnie trzymał w swoich szponach, To wyrzuciłam to wszystko i poczułam realnie, opowiadam Ci to tak, jak było. Wyrzuciłam, odczułam realnie, jak spada z moich barków ogromny ciężar. Wiedziałam, że jestem wolna, że ta wolność, w ogóle wolność, odczułam tak silną wolność, radość, pokój, że nie da się tego opisać. Chcę Ci powiedzieć, że też możesz dzisiaj narodzić się na nowo. Amen.